Witam serdecznie. Dziś mamy pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Jesteśmy na stacji w Miechowie. Można by powiedzieć, kolejny nagrany film na, na stacji, a jednak coś jest innego. Zaraz się przekonamy co. Właśnie dziś rusza przebudowa peronu w Miechowie. Na parę miesięcy mamy z głowy przeloty, mamy tylko spokojne przejazdy ekspresów. A teraz pokażę wszystkim, jak, jaki wysoki jest peron w Miechowie. A właściwie jak niski. Jak widać, peron jest bardzo niski, ciężko jest wsiąść do niego. Na szczęście będzie lepiej. Teraz widzimy, jak niski jest peron.